Jimmy bardzo nieśmiałym chłopaczkiem był, który grzecznie do szkoły iść chciał. Dealer sprzedał za rogiem mu działki trzy, jedną gratis uczciwie mu dał. Hera, koka, hasz, L S D, ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz, podziel się z kolegami czym masz. W szkole mądry dyrektor wpadł w słuszny gniew. Czemu chcesz samolubie sam ćpać? Cały towar niesprawiedliwości wbrew wszystkim uczniom porówno masz dać. Hera, koka, hasz, L S D, ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz, podziel się z kolegami czym masz.